Witam Państwa serdecznie w dzisiejszym materiale wideo. Porozmawiamy sobie o tym, co wybrać. Korony, mosty, implanty. Co będzie dla Was, dla pacjentów najlepsze w danym przypadku? Czy będzie to implant, most, czy po prostu zwykła proteza ruchoma? Oczywiście zachęcam, jeżeli Wam się dzisiejszy materiał wideo spodoba, do lajkowania, do pisania komentarzy pod materiałem i jeżeli macie jakieś pytania o czymś w materiale nie wspomnimy, to proszę pytajcie. Ale również jeżeli Wam się podoba dzisiejszy materiał lub inne materiały wideo, to subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. No i teraz oczywiście podstawowe pytanie, implanty zębów, kiedy są najlepszym wyborem? Otóż implanty zębów najlepszym wyborem są w momencie, kiedy mamy sąsiednie zęby. Sąsiednie zęby są zdrowymi zębami, nie mają albo nawet mają małe plomby i trzeba byłoby te zęby oszlifować, żeby zrobić uzupełnienie braku zębowego. I wtedy dla mnie w dzisiejszych czasach wręcz za błąd w sztuce można by uznać e, robienie mostu, czyli szlifowanie zębów sąsiednim e, i, i w ten sposób odbudowa. Dlaczego? Ponieważ szlifowanie zębów sąsiednich jest rzeczą nieodwracalną, czyli zawsze wtedy te zęby sąsiednie będziemy mieć oszlifowane i zawsze na nich będą musiały być korony porcelanowe, a tym samym no, po prostu szkodzimy. Jakie są korzyści za tym płynące? No, znikome, ponieważ jeżeli ktoś Wam powie, że będzie taniej, nie będzie taniej, ponieważ wykonanie trzech zębów porcelanowych będzie droższym rozwiązaniem niż wstawienie implantu i zrobienie na tym korony. Dodatkowo, jeżeli po oszlifowaniu zębów któryś ząb będzie trzeba przyleczyć kanałowo, czy też go wzmocnić, no to już w ogóle będziemy mieć drożej. Także absolutnie, jeżeli jest pojedynczy brak zęba, a zęby sąsiednie są zdrowymi zębami, implant zęb, implanty zębów są jedynym słusznym wyborem. Kiedy też implant zębów jest lepszym wyborem niż most? No, przede wszystkim w odcinku estetycznym, w odcinku przednim. Kiedy mamy pojedynczy brak pomiędzy zębami, zależy nam na super estetyce i wtedy przy pojedynczych implantach czy przy pojedynczych zębach jesteśmy w stanie uzyskać tą estetykę najładniejszą, ponieważ odbudujemy brodawki zębowe. Pomiędzy zębami jest dziąsło, są takie brodawki czerwone i one odbudowywują tą estetykę, czyli znowu w odcinku przednim implant pojedynczy i pojedyncze korony na zębach sąsiednich będą zawsze wtedy najlepszym wyborem. Ok, no to jeżeli ten implant, czy zawsze w takim wypadku implant? No niekoniecznie, ponieważ w niektórych wypadkach most protetyczny będzie lepszy niż implant. A kiedy most protetyczny będzie lepszy niż implant? Chociażby w takiej sytuacji, kiedy mamy zęby sąsiednie, ma, mamy brak zęba, a zęby sąsiednie wymagają wzmocnienia. E, czyli tak musimy te zęby oszlifować, założyć na nie korony, żeby te zęby wzmocnić, a pomiędzy nimi braku-, mamy brakujący ząb. Wtedy wykonanie takiego mostu protetycznego będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Odbudujemy braki międzyzębowe, dodatkowo wzmocnimy zęby sąsiednie. Tak więc wtedy oczywiście ten most protetyczny będzie dobrym rozwiązaniem. Kiedy też most protetyczny będzie dobrym rozwiązaniem? Kiedy robimy, e, chcemy uzupełnić brakujące zęby, a te zęby są własne, nie są jakieś bardzo mocno wytrzymałe. Wtedy wykonując most protetyczny wzmacniamy te zęby, ponieważ je blokujemy z kilkoma zębami, a jak wiemy, zęby zblokowane działają razem wspólnie, funkcjonują, tym samym zawsze będzie to ich wzmocnienie niż ich osłabienie. Także wtedy oczywiście alternatywą jest most protetyczny i jak najbardziej również takie rozwiązania bardzo często podczas konsultacji pacjentom proponujemy, ponieważ chcemy zrobić rozwiązania optymalne dla naszych pacjentów, a nie tylko zawsze same implanty, które są dobrym rozwiązaniem, ale nie jedynym słusznym. Pytanie z kolei, czy proteza zębowa, nawet te najnowsze protezy, które wykonujemy, są dobrym, dobrym rozwiązaniem? No cóż, drodzy pacjenci, proteza zębowa, czyli uzupełnienie takie ruchome, wyjmowane, no trzeba się zastanowić, czy będzie to dla nas dobre rozwiązanie, ponieważ będzie trzeba to zawsze wyjmować. Będzie to uzupełnienie, które trzeba wyjąć, włożyć, yy, umyć dokładnie, najlepiej po każdym jedzeniu, bo jedzenie będzie się gromadzić pod spodem. Więc te rozwiązania ruchome, wyjmowane protezy nie są, w moim przekonaniu, w dzisiejszych czasach dobrym rozwiązaniem. Niemniej jednak te rozwiązania są dobre dla pacjentów, którzy szukają ekonomicznych, bardziej takich rozwiązań po prostu tańszych i jako przejściowe rozwiązania tymczasowe, no też jak najbardziej będą uzupełniać brakujące zęby. Natomiast, tak jak mówię, komfort w tych uzupełnieniach nie będzie taki jak w uzupełnieniu stałym. Więc te protezy zębowe ok, jako rozwiązanie takie bardziej, bardziej ekonomiczne. Oczywiście uzupełnienia takie, które wykonujemy, no to są nieporównywalne w stosunku do tego, co były kiedyś wykonywane, czyli mamy z lepszych materiałów. Sposób obróbki i wykonania tego materiału, tej protezy jest po prostu bardziej dokładny.
Natomiast, drodzy pacjenci, pamiętajcie, że to Wy musicie zdecydować, które dla Was rozwiązanie będzie najlepsze. Lekarz, my podczas konsultacji y, mamy przedstawić różne opcje pacjentom, porozmawiać to, czego pacjent oczekuje, to, co ma być najlepsze dla pacjenta i może być najlepsze, optymalne rozwiązanie. Natomiast pacjent musi finalnie zdecydować, jakie rozwiązanie będzie dla niego najlepsze. My podczas konsultacji mówimy pacjentom, jakie są możliwe rozwiązania, które rozwiązanie w naszej opinii będzie dla pacjenta optymalne i pacjenci w ten sposób mogą łatwo podjąć decyzję. I nie zawsze jest tak, że wszystkie brakujące zęby musimy uzupełniać brakującymi zębami, ponieważ most protetyczny będzie dobrą alternatywą, a wręcz w niektórych sytuacjach będzie lepszym rozwiązaniem niż wstawianie wielu implantów pomiędzy wiele brakujących zębów. Więc wtedy takim mostem protetycznym wzmocnimy zęby, a tym samym uzupełnimy brakujące zęby. Więc szukamy, drodzy pacjenci, zawsze rozwiązań optymalnych. To, które rozwiązanie będzie dla pacjenta, jest również najlepszym rozwiązaniem dla gabinetu. Więc zapraszam na konsultację, aby dowiedzieć się więcej, jakie rozwiązanie dla Was będzie najlepsze. Zapraszam do subskrybowania kanału i do oglądania kolejnych naszych filmów. A jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w materiale wideo.